Brudne rączki Wojtusia.
Dzień dobry, kochane smyki. Witam Was w piątkowe popołudnie. Na zakończenie tygodnia bajka ode mnie. Brudne rączki Wojtusia. Temat bardzo teraz aktualny i na czasie. Dzisiaj w przedszkolu dzieci uczyły się o higienie osobistej. Choć od dawna przed każdym posiłkiem maszerowały gęsiego do łazienki umyć rączki, nie do końca rozumiały, dlaczego to takie ważne. U nas maszerujemy ustawieni w pociągi i każdy chce być konduktorem. Pamiętacie, ile zawsze jest przy tym wesołego śmiechu i zabawy? Pani Kasia przyniosła kolorowe plansze, z których dzieci dowiedziały się, jak należy myć ręce ciepłą wodą i mydłem po każdej wizycie w toalecie, po zabawie w piasku lub na placu zabaw, po zabawie z psem i przed jedzeniem. Pamiętacie, jak razem studiowaliśmy zasady, jak myć rączki, żeby były naprawdę czyste, bo to bardzo ważne. Wszędzie są groźne bakterie i zarazki. Trzeba dbać, by nie dostały się do brzuszka, tłumaczyła. Jak jeszcze możemy dbać o naszą czystość? Zapytała po chwili i okazało się, że dzieci doskonale wiedzą, co należy robić. Wy smyki też bardzo dobrze o tym wiecie. Kąpać się, myć zęby, Janek i dzieci to wyśmienicie, nosić czyste ubranka, czesać się. Wykrzyczała Krysia, na co Jaś, który dzisiaj przyszedł do przedszkola z wielkim kołtunem na głowie, spróbował schować się za Wojtusia. Na szczęście my nie mamy żadnego Wojtusia, ani Jasia, który chodzi z wielkim kołtunem na głowie. Później dzieci śpiewały piosenkę o myciu ząbków i radośnie tańczyły w kółeczku. Gdy przyszedł czas na zupę, pani Halinka wesoło zawołała: Do łazienki, maluchy, myć rączki, dzisiaj mamy krupnik. Dobrze wiecie, kto u nas by tak zawołał i pogonił was, żeby rączki były czyściuteńkie. Wojtek poszedł do łazienki z dziećmi, ale postanowił, że nie będzie mył rąk. Niby po co? Przecież są czyste. Gdzie niby te zarazki? Wcale ich nie widzę, pomyślał, oglądając uważnie dłoń. Po obiadku dzieci udały się na drzemkę. Gdy wszyscy już trochę odpoczęli, zaczęła się zabawa w kółko graniaste. Nie chcę trzymać Wojtka za rękę, zawołała głośno Krysia. On nie myje rąk. Myje, zaprotestował Wojtuś, choć czuł, że czerwienieją mu uszy. Wcale nie, masz zarazki. Jeszcze chwila i kłótnia byłaby gotowa. Na szczęście wkroczyła pani Kasia. Pokaż rączki, Wojtusiu. Niestety na paluszkach była farba, za paznokciami brudno. Chodź do łazienki, zaproponowała pani. Wojtek długo mydlił rączki i wycierał je do sucha. Pani wytłumaczyła, że zarazków nie widać, bo są bardzo malutkie, ale to one wywołują różne choroby. Chłopiec uważnie słuchał. Było mu przykro, że dzieci nie chciały się z nim bawić, dlatego postanowił bardziej dbać o higienę osobistą.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Proszę, myjcie często i dokładnie rączki i widzimy się i słyszymy znowu w poniedziałek. Miłego weekendu, kochani. Do zobaczenia.